Moi drodzy, chciałbym wam przedstawić moją nową narzeczoną Ritę. Rita jest praktycznie idealną kobietą. Ma kilka wad, co prawda. Na przykład nie ma nóg. No, jest to pewna zaleta mimo wszystko, bo nie ucieknie nigdzie. No fakt, że zakupów też nie zrobi, nie pójdzie do miasta, do sklepu. Ale też przed żadnym skurwysynem nie rozłoży nóg obcym. Mm, Rita nie posiada także rąk. No jest to faktycznie też wada, bo śniadania nie zrobi. No ale też do rękoczynów jakby co nie dojdzie. E, drugie, no Rita jest generalnie, jeśli chodzi o wymiar, jest idealna, jak widzicie. Jeśli chodzi o biust, perfekcyjny. Ładnie się ubiera, ma dobry gust, lubi niebieski kolor. E, jej wada to, że generalnie lubi nowe ciuchy często dostawać, no ale że jaka kobieta by nie chciała dostawać. No i cóż można jeszcze powiedzieć o Ricie, no nie ma głowy. No nie ma głowy, no co zrobić. No jest to zaleta, ponieważ nie będzie kłapać tą gębą bez przerwy. No loda też nie zrobi, to jest pewna zaleta, no ale nie ma idealnych kobiet. Cóż by jeszcze można powiedzieć? No akurat a propos tej głowy, no to, to tak jak w dowcipie, że się spotyka dwóch kolegów, jeden się pyta: no cześć stary, no cześć, cześć, słyszałem, że się ożeniłeś? No, to, to musisz być szczęśliwy. No muszę, muszę. No i tak gadają, gadają, ten mówi, no a jak ci się tak żyje w tym małżeństwie w ogóle i co tam słychać? No kurde stary, generalnie to jest zajebiście. Wyobraź sobie, wstaję rano, idę do łazienki, myję się, wracam do kuchni, śniadanko już czeka przygotowane, świeże bułeczki przyniesione z piekarni. Jem śniadanie, wychodzę do pracy, wcześniej żona mi daje kanapeczki zapakowane na drugie śniadanie. Po pracy wracam z pracy sobie, znaczy po pracy wracam z pracy, tak jest. W progu mnie żona wita, Zdaje, daje jej płaszcz, zabiera, wiesza, daje mi kapcie, zabiera buty, idę się umyć, wracam, od razu już jest przygotowane wszystko na obiad, trzy dania, no przesadziłem, dwa dania plus deser. Jem obiadek, ona mi tu gaworzy, gaworzy, gada, coś opowiada, co tam słychać, no nie, po obiadku sobie siadam przed telewizorem, żeby wypocząć, ona siada obok, ja sobie oglądam telewizję, a ona gada, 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 pierdolona idiotka. A tak poza tym to w ogóle to są głupoty, uważam. Był taki jeden, który twierdził, że najlepsze to są kurczaczki. Grzegorz się jakiś tam nazywał, na H. To jest bzdura kompletna, najlepsze są kaczuszki. Ponieważ kurczaczki pękają, nie trzeba je owijać taśmą klejącą, a kaczuszki są idealne. No nie mają takich paskudnych dziobów, że dziobiem, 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 dziobiem. Mają takie fajne dziobki, gładkie, ładne. Zresztą, kto bierze kaczusz, kto bierze kurczaczka do łazienki do mycia? Każdy bierze żółtą, ładną kaczuszkę, więc ja twierdzę, że żadne manekiny, żadne rity Bo nie wiem, czy wspomniałem, ona się Rita nazywa. Eee, tylko kaczuszki.